Witajcie, z tej strony Alter. To jest materiał, który wyciąłem z poprzedniej części, obrazujący, jak można się pierdzielić z jednym wilczkiem w ciaśniutkiej jaskini. Zapraszam. Oj, widzę upodobania w ludzkich ciałach. Ua! No fucking way. Uuu! O kurde, jaki bydlak. O cholera. Oh fuck. Aj, aj, aj. Chyba E nacisnąłem, nie F. Dobra. Fuck, teraz w ogóle mnie zeżarł. Kurczę. You got to be kidding me. Pierdziele, jakie bydle. Znów mnie zeżarł. Przecież naciskam te strzałki, no kurczę. No. Co jest naprawdę ciężko. Dobra. Kurczę. No to pięknie. Dobrze, mamy save'a. Kolejny raz nie żyję. Nie, no ja jebie. Ten wilk też jakiś przerośnięty delikatnie. Nażarł się chyba, kurde, jak kurczaków pędzonych na sterydzie. Masz. Dobrze. Kurde, za wcześnie znowu niechcący włączyłem, bo... Man. Dobra. Dobra, to będzie ostatni raz. Chodź tu, ty mendo. Dobra, łapka. I... Kurwa, włączyłem D zamiast F, no bo nie, nie, nie. Jak mi zjebał materiał ten wilk, no. Po prostu zjebałeś mi materiał, ty mendo, chodź tu. Pałę ci wsadzę w pysk.
Kurwa, znowu za wcześnie. Pojawia się ten znaczek, po prostu wciskam F. No i kicha. Ojejku. No ja pierdolę, ostatni raz idę. No i zajebał mnie znowu. Co za jebacz, no. Co za basior cholerny. Pięknie, kurde, pięknie. Nie, pierdolę. Zajebane, no. Słuchajcie, rozpierdalam wilka po raz 500. A, kurwa. Dobra, chodźmy. Chodź tu, fiucie. Fiucie jeden. Kurwa macie. Co za jebacz, no. Kurwa, mendul. Mendul jedna. Masz pysk. Łapką. Masz łapką. Masz. Masz, masz, masz. Nie no, nie no, kurwa, ciachnąłem cię jeszcze nożem, ty pierdolona mendo. Jebacz, no jaki jebacz. Żebym ja tyle, kurwa, materiału stracił na ciebie, ty mordo śmierdząca, ty. No. Kochani, w końcu go zajebałem. Jezu. Nie wiem, wykorzystałem swoje 50 żyć. Nie wiem, ile jeszcze mi zostało. Jeszcze może jakiś tu, kurde, kutafon wyskoczy zaraz. Jeju. Popsuł mi humor. 5 minut się z nim jebałem. <laughs> Boże. Normalnie nie wiem.